Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie, w odcinku z oceniania waszych kont i jeśli wy chcecie być w następnym odcinku, wystarczy, że wpiszecie w komentarzu swój nick, koniecznie zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo oceniam tylko i wyłącznie moich subskrybentów, moich widzów. Dobra, przejdźmy pierw do pierwszego ogólnie zadymiarza, że tak powiem. I jest to dokładnie Szymon YouTube 902. Dzięki wielkie za komentarz, łapkę oraz subskrypcję. A dziś przechodzimy pierwszy, jesteś jako pierwszy do ocenienia twojego konta, więc patrzymy, co tu masz. Ogólnie twój ulubiony zadymiarz to Miko. No spoko, ja osobiście go nie lubię na przykład, więc ciężko mi powiedzieć. Jeśli chodzi o rangę, to mamy punkty od 1 do 10, więc zobaczymy, jaką ty dostaniesz. Słuchaj, masz 26 210 pucharków, to jest naprawdę bardzo dużo, to jest naprawdę bardzo sporo pucharków. Ja <laughs> osobiście mam ich nawet chyba nawet nie z 12 tysięcy. Największa liga drużynowa to chyba jest Złoto 2, więc spoko. Ja osobiście nie mam dużej ligi drużynowej, więc tutaj też znowu punktujesz. Największa liga solo to jest Srebro 1. Spoko opcja. Zwycięstwa 3 na 3 1557. Całkiem sporo zwycięstwa jednoosobowe 1047, zwycięstwa dwuosobowe duo 914, zwycięska passa 17. No jak na razie, jeśli chodzi o twoje statystyki, to jest naprawdę całkiem spoko z tego, co się mniej więcej orientuję. Sprawdźmy, jakich masz zadymiarzy, słuchaj. Masz Szelkę na 21, widzę, Colta, Bula. Zobaczymy, czy masz kogoś na 25. Widzę, że tutaj Daryl się ostro ekspiło Daryla. Bo również i Ems. Zobaczmy, Bibi 22. O, jest i on, tak jest. <laughs> Edgar na 25. Dobra, mamy pierwszą rangę 25 w tym momencie, w tym przedstawieniu twojego konta. No cóż, ja też mam Edgara na 25. <laughs> Niestety. Tak, ogólnie moim zdaniem Edgar, no niestety, że sorry, że to powiem, ale Edgar powinien być znerfiony w 100% jak najszybciej ogólnie, bo jest zbyt denerwujący, ja się o tym przekonałem dopiero w późniejszym etapie, że tak powiem, gry. O, widzę, że Perla masz na 25, no to pięknie, już masz dwie 25. Mortisa na 24. Nice, spoko, to już niedługo 25. Tutaj mamy Kieła na 22, piękna sprawa. Co tu jeszcze mamy? O, Miko na 26 poziomie, na 26 randze. No to już masz chyba trzech bodajże z tego, co się orientuję. Cordeliusa, matko, jak ja bardzo bym chciał Cordeliusa. Tak ci go zazdroszczę, że szok. No i Kita na 25. Nice. Spoko, spoko. Bardzo fajne konto, bardzo fajnie prowadzone. Moja ocena dla ciebie to jest mocna dziewiątka.
Mocna dziewiątka, mocne 9 na 10 ogólnie, bardzo blisko dziesiątki. Także tak się prezentuje konto Szymon YouTube, więc spoko opcja. Kolejnym moim subskrybentem jest Wojtek z 2000 Woj, chyba tak jakoś masz ogólnie na YouTubie, tak mi się wydaje. Dziękuję tobie również za komentarz, łapkę w górę pewnie na 100% oraz subskrypcję. I dzisiaj oceniamy również twoje konto, więc zobaczymy, jak wygląda twoje konto. No o wiele, o wiele, o wiele mniej masz pucharków niż Szymon, nie ma co ukrywać, bo masz ich 9505. Największa liga drużynowa złoto 1, spoko. Najwyższa liga solo srebro 2. To chyba tak jak ja bodajże, nie wiem, czy ja nie mam srebra 3, no ale to nieważne. Zwycięstwa 3 na 3 605. Okej, zwycięstwo jednoosobowe solo 350 i zwycięstwa duoosobowe duo 122. Zwycięska passa to jest... Przepraszam, zwycięska passa to jest 16 max. Widzę, że tutaj jesteś nawet zastępcą chyba dowódcy bodajże w top 5 Polska, więc no naprawdę spoko. Twoja ulubiony zadymiarz to Cordelius. Ja nie wiem, co wy macie z tym Cordeliusem ogólnie, ja go bardzo lubię i wy to chyba specjalnie robicie, specjalnie go <laughs> ustawiacie, no bo ja bardzo go chcę ogólnie. <laughs> Masz 39 na 75 zadymiarzy. Zobaczymy, czy masz jakieś 25. No na chwilę obecną, no nie ma co ukrywać, Szymon z tobą wygrywa, panie kolego, aczkolwiek to nic straconego, bo widzę, że tu cały czas angażujesz się w swoje konto. Zaraz zobaczymy, co ty tu masz. Widzę, że Dynamike na 14, Ośmiobitowiec na 20, o, Daryl na 23, spoko, spoko opcja. Pam osobiście nie lubię. Edgar na 22, no już niedługo 25 ranga, panie kolego, więc trzeba tutaj troszeczkę powalczyć. Widzę, że tutaj cały czas ekspisz wszystkimi innymi. Cordelius na 25 randze. No słuchaj, panie kolego, no za tego Cordeliusa to ty ode mnie dostajesz jeden punkt na 100% więcej. Dobra, słuchaj, Wojtek, ja cię, Wojteks, nie wiem, czy masz na imię Wojtek. Wojtek, ja oceniam twoje konto na mocne 7,5 na 10. To jest naprawdę całkiem spoko ocena, tylko ze względu na to, że tutaj masz troszeczkę mniej tych pucharków. Fakt faktem masz najwyższą ligę drużynową mocy złoto 1, więc to jest naprawdę spoko, ale masz 7,5 na 10. Wydaje mi się, że z ubiegiem czasu będzie ta ocena o wiele, o wiele lepsza. Także dziękuję ci bardzo, Wojtek, za dzisiejszą ocenę. Naprawdę, jeśli chodzi o Cordeliusa, to ci go mega zazdroszczę i mam nadzieję, że go w końcu będę mieć. <laughs> I tutaj kolejne konto, które chciałbym ocenić, ale niestety musisz mnie zaprosić przede wszystkim do znajomych w Brawl Stars, żebym mógł ocenić twoje konto.
Więc dokładnie tutaj się pojawisz i w następnym odcinku, jeśli spełnisz wymagania, które wymieniłem na samym początku tego filmiku, na 100% ocenię twoje konto, a mianowicie mówię tutaj o niku Gnomon 101 dokładnie. Na 100% ocenię twoje konto, tylko musiałbyś po prostu dodać mnie do znajomych, bo aktualnie cię nie mam i nie wiem, nie mam <laughs> zielonego pojęcia, jak ja mam cię odnaleźć w tym wszystkim. Także dziękuję wam bardzo dzisiaj za dzisiejszy odcinek, moi drodzy widzowie. Jeśli naprawdę chcecie być w następnym odcinku ocenieni przeze mnie, wystarczy, że pod tym filmikiem znajdzie się komentarz przede wszystkim z waszym nickiem, że dodacie mnie do znajomych dokładnie, żebym mógł was odnaleźć przede wszystkim. Łapka w górę koniecznie oraz subskrypcję, to będzie na 100% sprawdzane. Dziękuję wam bardzo i trzymajcie się, cześć!